Jedziemy autobusem typu VIP i dostaliśmy taki poczęstunek. Świetna sprawa. Dawid właśnie swoje zunpackingował. Pokaż, co tam masz. Ciacho, jedno. Ciacho drugie. Ciacho kokosowe trzecie. I dżem.
Proszę Państwa, to jest winda. Cechą tej windy jest to, że ona zapierdala 7 metrów na sekundę.
No to powiem ci, że dobre miejsce wybrałeś.
Ja już jestem usrany.
Milad Tower, na której jesteśmy, jest szóstą największą wieżą świata. Szafran liczy. Szósta?
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zgadza się.
Sześć. Zgadza się, proszę Państwa.
Bo to jest 7, 8, 9.
Znajomi przyjechali nas odebrać. Jesteśmy na parkingu i szukamy samochodu. O k***a. O k***a.
Dobra, uważaj, idziemy, idziemy,
Idziemy, idziemy, idziemy! Bazar, na którym jesteśmy, ma taką charakterystyczną rzecz, że każda ulica sprzedaje konkretny artykuł. Na przykład na tej ulicy sprzedaje się torby plastikowe. Z kolei ta jest dla jubilerów i sprzedawców złota.
Jednym z pięciu filarów islamu jest jałmużna. Dlatego Irańczycy ułatwiają sobie wzajemnie życie, rozstawiając po miastach skrzynki, do których każdy może wrzucić pieniądze na cele dobroczynne. Iran aż do lat 30. znany był pod inną nazwą – Persja. Wieża Azadi, czyli Wieża Wolności, upamiętnia 2,5 tysiąclecie powstania Imperium Persów i jest dzisiaj jednym z symboli Teheranu. Niestety, zachodnie media przedstawiają Iran głównie w negatywnym świetle. Stwarza to obraz Irańczyków jako ludzi wrogo nastawionych do kultury Zachodu. Jest to bardzo krzywdzące. Nigdy nie spotkałem bardziej gościnnego narodu. I ostatecznie Irańczycy mają takie same marzenia, ambicje i rozterki, jak ty i ja.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's much that I can do.